Im więcej ładuję na tą przyczepkę, to mam wątpliwości, czy ta Toyota pociągnie. Wyjazd został odłożony na kolejne dni. W której wyjeżdżamy? Tego jeszcze nie wiem. Ostatni etap pierwszego dnia. Jest 120. Talerze się posypały. Żona z papugami. Aż się kamera wywróciła. Całkiem niezły zestaw. Ciężkie wy. Ile wyście żarły? Mają najlepsze miejscówki. Widać nas? Tak zapakowani. Cała ekipa. Boston to ma salony tam. Duże. W sumie najgorzej to my mamy. Pagnali. Paka.
Солнечного города
Licznik jeszcze. Jaki mamy licznik? Taki ło. Jedziemy zatankować. Godzina 12:06, 23 października, piątek 2020 roku. Podróż życia z Syberii na Krym. Dobra, zatankowani. Pierwszy etap naszej podróży. 528 km. To jest 6, prawie 7 godzin. To myślę, że w 9 godzin powinniśmy się wyrobić, jak nie będzie przeszkód. Jedziemy z przystankami. A tam siedzą dalej. Boston myśli, że jedzie na spacer, na pola biegać. A ptaki to nie wiedzą, gdzie jadą. I koty też nie. Pierwszą przygodę. Władowaliśmy się w glinę. Cholera wie co, bagna. Masakra. Totalna. Obrócimy przyczepę ręcznie i spróbujemy wyjechać. Niewesoło to wygląda. No tak.
Обалдеть.
<laughs> O, jak тяжело все jest.
Ну и там я к ней тоже посмотри.
Masakra. Chcieliśmy, żeby psy pobiegały, a tu niewozmożne. No dobra, odpinamy przyczepę. Zobaczymy, czy się dają obrócić. Zobaczcie. Masakra. Totalna masakra. Wszystko się lepi jak gówno. Ale przyczepę obróciliśmy. Mam nadzieję wyjechać. Może się uda. Chcę buty poczyścić. Gdzieś w trawie. Z tej strony. A to i tak się lepi. W ogóle. Zobaczcie, nic. Kompletnie nic. Jak można jechać bez przygody? Widzicie, jakie przygody? No zobaczcie. W ogóle się nie chce odlepić. A nie ma zjazdów żadnych. No dobra, idę do samochodu. Zobaczymy, czy się uda. Postawimy kamerę. Wyjedziemy czy nie?
Роберт! Роберт! Роберт!
Masakrycznie. Ja mam buty jak... <laughs> To nie da się w ogóle to... Jeszcze gorzej niż w Wierszynie.
Да.
To wiecie, jak jakby gdzieś popali.
Это было бы вообще.
I to tak nieizwiestne, że to my wyjedziemy. Отсюда.
Да, потому что там чуть-чуть наклон вниз нам надо. Надо, знаешь, что, одними колесами по траве ехать, Роберт.
Nie, no to ja... Да, наклон w tej stronie jest.
Ну. Может, нужно вручную держать?
Wycinaj. Dawaj tutaj. Попала.
Я там для тяжести не нужна, Роберт? В машине.
Taka nie.
Хорошо, я пойду.
O matka.
Вот-вот, опять пошло.
O!
Круто.
Widać to. Co tutaj jest. Normalnie koła.
Там колеса совершенно это. На этом на прицепе вообще. И своими
Jakie mam ciężkie buty.
второй валенок.
I nie chce się to w ogóle odwalić ode mnie. Spróbujemy wyjechać. Ja na skorości, tak będę pomaleńku, bystry, bystry.
Угу.
Wyjechaliśmy. Może sucho jest. Sucho. Sucho! Dawaj, poszli. <clears throat> Wody dostawaj z bagażnika. A ja świata nie podklucił. O ładno. Sucho! Pani majecie. Rozumiecie? Tu jest sucho. Możemy wyrzucić koty do namiotów, żeby się rozprostowały. A tam była tragedia. Myślałem, że już nie wyjadę. Masakra, jakbyśmy w nocy byli, to nie ma szans. Żadnych. Dobra, rozkładamy namiot. Boston! Idź сюда. Tam się rozłożę, prawie. Ty dzierży, daj sobakom pić.
Odkrywaj. Idziemy za kociatami. 2,5 godziny jazdy. I takie przygody. Kurde. O, jeszcze przyczepa brudna. Zamknięta. Ja pierdolę. Bierzemy was. Bierzemy was. Zobaczcie. Jest ciepło. No co? Niedobrze jest. O Boże. Tak to jest. Одна sztuka. I wtora sztuka. Na trzecią przyjdziemy za chwilę. Nasze miasteczko zwierzęce. Dwa namioty. Koty i tak przestraszone. Billy wyszedł z kontenera. A Britney nie. A Murka nie wiem. Boston! Nielzia. Długo tu nie będziemy się bawić. Trzeba jechać dalej. Pogoda jest ładna. Trzeba to wykorzystać. Najadłem się strachu, jak nic. Papugi mają się dobrze. Żarło jest, woda jest. Co im więcej potrzeba. I ciepełko też. I najmniej zachodu z papugami. W klatce sobie siedzą, spokojne, jakby się nigdy nic nie stało. A młody Boston wścieklizny dostaje w samochodzie. Pobiegają trochę, może będzie lżej. Jeszcze mamy <clears throat> na dzisiaj przewidziane 4:40. No, 4 godziny 40 minut. Tam jest jakiś hotel, się prześpimy porządnie. Jutro zrobimy, postaramy się zrobić więcej kilometrów niż dzisiaj. Dzisiaj 650. Na początek, na start, na przyzwyczajenie się naszych zwierząt do sytuacji. Jutro trzaśniemy może 800, a nawet 1000. Zobaczymy, o której wstaniemy. <clears throat> Jak się pozbieramy. O, ktoś tutaj ma jakiś...
Командир, здорово были.
Zdrowa!
Что хочу интерес проявить. Собаки что, породистые у тебя?
Nie, nie, nie.
Нет? Так гулять вывезли, да, вот ты снимаешь, как смотрю, палатки выставили. Куда-то едете тут на полянке просто.
W pałatkach koszki.
Ну?
A my z sobakami.
А.
W maszynie dwa papugaje jeszcze.
На Байкал, наверное, ездили, да? Отдыхать или куда?
My z Bajkała jedziemy.
А, вы с Байкала едете?
W Krym.
В Крым? Понятно.
Da.
Сами кто, крымские?
Nie, my z Szelechow, Irkuck.
А, ну Иркутск только вообще, можно сказать, земляки.
<laughs> No, a ja Polak.
Понятно тогда. Ну давайте. Все, я понял. Давайте отдыхайте. Счастливого пути.
<laughs> Wam тоже.
Давай.
Paka. Berta! Co to jest? Ach, ta lubi samochody. Ech. O, i tak to przygody. Szczęśliwej drogi nam życzę. Gościu. Na razie jest miło. Oprócz tego naszego... O, to, o, jeszcze jest... To nawet ciężko się z tego pozbyć. Co to za ziemia jest? No całe szczęście, że my wyjechaliśmy stamtąd. Bożeż ty mój, jakbyśmy tam zostali z przyczepką. Masakra. O, widzisz, tam jeszcze zostało jakieś gówno w sprężynach. Wyschnie to odleci. O. Co, wody chcesz? Wody ci, przecież dawałem ci wody. Ech. Bateryjka się kończy, 14%. No ale to co, na ten moment to wszystko. Będziemy ładować kamerkę. Jedziemy dalej. Chyba już teraz to do celu dojedziemy. Nie będziemy się zatrzymywać, bo będzie <clears throat> coraz ciemniej. A jest godzina, zaraz wam powiem, która jest godzina. 15:32. No nie, to jeszcze trzeba będzie się raz zatrzymać. Za 2 godziny to będzie piąta. No tak, gdzieś tak. No dobra, trzymajcie się. My lecimy dalej. Jeszcze raz. Tam kociate karmione są. Może co tam posikają. Jak nie, to trudno. W kontenery będą lać. Posprząta się. Z psami nie ma problemu. I z papugami też nie ma problemu. <clears throat> Na razie jest ok. Droga jest w miarę dobra. Przyczepka też się sprawuje.
No zobaczymy, co dalej. Mam nadzieję, że gładko pójdzie. No do zobaczenia w następnym materiale. Paka!